A Larka to jest normalnie kryminalistka.
Criminal, kurde. Criminal Larka.
Teraz będzie action.
Zombie oczka Edka. Jak on biega, to normalnie aż mi się tej Vegas laguje.
No, dokładnie. Speed. Turu, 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 turu. Ojej, zabiło Larkę, nie zdążyłam uciec. No zapomniałam, że to coś odpala akurat rakietę. Dobra, to jeszcze raz. To odpalamy rakietę, potem tam się wracamy. Ja tam skądś płytę muszę wytrzasnąć. Będę mieć chyba. Nie zdążyłam.
Ta muzyczka wymiata.
Dobra.
Nie, nie damy do tego filmu Krocza Ecja. <laughs> No bo mi się akurat tak wpieprzył, jak nagrywałam. Dobre, no nie?
Fajnie cię. Znaczy...
Tak!
<laughs>
Durniu!
Przepraszam.
Zboczeniec jeden.
To ja się zamknę już.
Się zamknij.
<laughs>
I widzicie, znaczy może nie widzicie i słyszycie, z jakim to ja zboczeńcem się znam tyle lat, że mnie jeszcze nie zgwałciła, to jest cud normalnie.
Gustuję w mężczyznach.
A skąd wiesz, że nie jestem taka mięska?
<laughs>
<laughs> A znaczy ty mnie już chciałaś przecież tam na tym, na dworcu, no nie? <laughs> Ale ci się słuchawki spsuły. <laughs>
No, słuchawki mi się spsuły i to z twojej winy.
Nie z mojej, to z twojej, że mnie przytuliłaś. Trzeba mnie nie przytulać, ja mam taką moc. Antygwałtną. <laughs> O Jezu, ale my głupoty gadamy. Jak takie głupie plastiki.
No. Life is plastic. It's fantastic.
Kimczak, bo cię zjem. <clears throat>
Smacznego.
No, w końcu kurczak, tak?
Ja pierdzielę.
Kurczak dobry jest.
Zioło, zioło wzmaga. <laughs> Nio, nio wzmaga.
Ciszej bądź. Milcz!
No co? To był zacny suchar.
<laughs>
<laughs> Nio ziemnior.
Jezu.
Jezu.
Bez dwóch zdań.
No i znowu tu poszłam, gdzie iść nie powinnam. Jaka jestem tępa. Teraz chill, spokojnie, nic się nie dzieje. To nie tutaj. O, lipka. To tu ma być.
Zrobię taki zarąbisty film, że nikomu się we łbie to nie mieści, jaki on będzie zarąbisty. On będzie aż uciekał tą zarąbistością.
<laughs> Ale żeś zasadziła zarąbiście. No ale to safe.
Ja szukam takiego efektu, co by odwrócił mi obrazek, że tak powiem.
Mhm.
A nie pamiętam, który to on był.
Wow! Dzięki, chłopie. To nie było miłe. On się wystraszył, on mi tak nagle na kamerę wskoczył.
Już nawet kamery gwałcą. O, jest, mam go. <laughs> Jak to fajnie wygląda.
Hihi. O, to będzie świetnie. Tak. O to mi chodziło. No nie, czerwony laserek.
Jezu, double edek, Kimczak, jak ty to przetrwasz?
Nie wiem, ale mnie też normalnie doprowadzić do jakiegoś, nie wiem, zawału. Naprawdę.
Nie, tutaj musi być screen.
Picture in picture. Snajpa.
Nie, tutaj musi być... Nie, to jest bez sensu.
Dobra, to ja tam na górę chcę wbić.
Szanowny pan coś zostawił pewnie, nie? Ach, naboje do UMP5, jak miło. Ok. Jezu, ja już Nevadę kończę, jak ja się cieszę. Wow!
Ja też się cieszę. Kimczak kończy, ale coś tam jej nie idzie.
No bo to gwałcić. No, już przestał.
Jezu, Kimczak, ja nie wiem. Wszyscy cię gwałcą. Co to jakiś zbiorowy pociąg do Kimczaka?
Wypraszam się.
Taki pociąg, taki zbiorowy, co tak jeździ ze wszystkimi. <laughs>
<laughs>
Oj.
Wow!
Właśnie. Wiesz, że ja chyba 6 też będę we Wrocławiu?
O, jak fajnie!
Bo ten Hubertus cały. Ja go muszę jechać. Jak go nie pojadę, to nie wiem. To zjem wszystkich.
W tym mnie.
Tak. No jak wszystkich, to ciebie też.
Pierwszy.
Ej, no to jest nie fair, bo ja czegoś nie zrobiłam i już mi tutaj nie pasuje. <laughs>
<laughs> A, to ja tu zawędrowałam, okej, kumam. Kumam. Kumam czacza. Spadać laser? Spadaj laser, kurna, mówiłam. Teraz gdzie to jest? Bo ja już kończę, to jest już, tutaj już jest koniec. I pomogę ci film robić, jak będziesz chciała oczywiście.
Ty mi nic nie pomagaj, bo ty mi zepsujesz go. <laughs>
<laughs>
Ale to było miłe.
Ale ty zawsze taka jesteś. O, tu zobacz, no tu są kosmici, no. Bez kitu, nie mogło być inaczej.
Jacy kosmici to nie są kosmici, ty jesteś kosmitą.
A co, człowiek to jest człowiek, tak? O, Larka tu wbije do niego.
Tak.
Cześć.
Przecież ja tak wyglądam. <laughs> Zapomniałam.
Ja pierdzielę. Ale że zasadziła, nie, <laughs> dobra, dobra. Tak sama siebie pojechała, ja. Jaki żal, lol. O, uwolnij orkę, <laughs> kurde, Lara. A tu można wejść do środka. Bo tu jest ten.
Mhm.
Silosy są. O, cześć, tu twoja rodzinka. <laughs>
Ale ty wiesz, jakie ja mam zdanie o swoim wyglądzie, więc dla mnie się nie pojechałam.
No wiem, wiem, wiem. Bo ty głupia jesteś.
Ty jesteś głupia.
Ty też. Widzisz, jesteśmy dwie głupie. <laughs> Jak żeśmy się dobrały.
Chwila.
Bo najlepiej jest w towarzystwie głupich.
No, przynajmniej nie czujesz się głupi, bo też wiesz, że ktoś też jest głupi. Kurde, nie w stronę. No co, moja filozofia na temat głupich. Dobra.
Wiesz, kto najlepszą filozofię na temat głupich układa? Ktoś, kto jest głupi.
No to ja.
<laughs> No właśnie.
O, więc widzisz. Haha, rządzę. Dobra.
A znowu będzie stający konik dęba.
O.
Ale już teraz będą inne, bo wiesz, ja mam tego pełno.
Aha. A, to tu z boku można wejść. To tu z boku wejdziemy. Naprawdę jakiś statek obcych. Nemo statek.
To mój statek. Zapomniałaś?
O, i przeszliśmy Nevadę. Idziemy na Pacyfik.
Uuu, je, brawa dla Kimczoka.
Rządzę. I am the master, kurna chata. Wii!
Of the world. Raptory.
No i się kurna cieszę, że kurna jestem już tutaj. I ja kurna tego Tomb Raidera szybko skończę, ci powiem, wiesz?
Nie mów tak do mnie.
Dobrze, nie będę tak mówić.
<laughs> Zwracaj się do matki.
<laughs> A więc to by było na tyle. Nevada cała przejszczona.
<laughs> Przejszczona. Ja zrozumiałam przeszczana.
<laughs> Ale przejszczona to jeden wzór. A więc ja się żegnam, bye. Wafelek także, bye powiedz.
Czemu ty za mnie mówisz? Za matkę, nie pyskuj.
No powiedz, powiedz bye!
<laughs> Bye.
No.